Mamy od kilku lat tradycję, że do pierwszego odcinka Tanie, ale dobre z danej Fify ja jestem odpowiedzialny za taktykę, ale sam skład od początku do końca buduje Maciek. Te zespoły zawsze cieszą się uznaniem wielu graczy, piszecie o nich, że fajnie się nimi gra, a co ważniejsze, pomimo niskiej ceny można z ich użyciem zajść dość daleko chociażby w Division Rivals. Natomiast w tym roku Maciek, delikatnie mówiąc, przegiął pałę, to znaczy z racji na nowy system zgrania postawił na prostotę i zbudował drużynę z raptem dwóch lig, która kosztuje zaledwie około 25 tysięcy monet, no ale szczerze mówiąc, to jest chyba najlepszy starter, jaki kiedykolwiek pojawił się w serii Tanie, ale dobre. Na początku zaznaczam tylko, że aby wszyscy piłkarze w tym zespole mieli maksymalne zgranie, konieczne jest umieszczenie trenera z pierwszej ligi hiszpańskiej, ale również piłkarzom takim jak Williams, McKennie czy Zambo Anguissa warto nadać jakiś styl gry zmieniający ich rodzaj przyspieszenia na długi. W każdym razie w tej ekipie mamy przyzwoicie ocenionych i dość szybkich środkowych obrońców, jeszcze szybszych bocznych obrońców, trzech pomocników, którzy mają podstawowe pojęcie o każdym elemencie gry. Na SPO ustawiony jest Munian, w domyśle lewy pomocnik, który tak naprawdę w środku pola oceniony jest aż na 85, a na ataku dwóch jakże dobrze znanych i szybkich napastników posiadających cztery gwiazdki sztuczek, czyli Muriela oraz Inakiego Williamsa. Teoretycznie wszystkie podstawy są więc na swoim miejscu i w praktyce faktycznie również wygląda to bardzo dobrze, bo tą ekipą pozwolić można sobie na wiele rodzajów ataku. Od gry z kontry, przez strzały z dystansu, po dosłowne rozbijanie obrony rywali i wjeżdżanie z piłką do pustej bramki. Maciek stworzył więc potwora, którym na etapie października będzie grać się niezwykle przyjemnie i satysfakcjonująco, bo ze wszelkich ankiet zawsze wynika, że ulubionym okresem większości graczy do zabawy w Ultimate Team są właśnie te pierwsze tygodnie po premierze. Bo po pierwsze gra się jeszcze tylko realistycznymi kartami przedstawiającymi realne umiejętności piłkarzy, a po drugie takimi widocznie tańszymi składami regularnie można ogrywać rywali zespołami za setki tysięcy monet lub nawet grube miliony. I właśnie to da się zauważyć w przypadku tej pierwszej ekipy Tanie, ale dobre. Bo pomijając na chwilę realne umiejętności tego składu, to jest drużyna, która gdy zaczyna wyskakiwać przeciwnikom na początku meczu, to oni nonszalancko przewijają jej oglądanie w połowie, bo tylko jak zobaczą samą obronę, to z góry zakładają, że to jakiś syf i oni zaraz nabiją sobie łatwo zwycięstwo swoim składem za milion. No a potem ostatecznie takie pojedynki kończą się tym, że ci przeciwnicy wychodzą z meczu w 60. minucie po straceniu czwartego gola. Taka gra i regularne bicie rywali z pozycji kogoś słabszego no jest po prostu przyjemne, ale też tym składem da się zdecydowanie coś ugrać, bo po przeprowadzonej zamieci w Division Rivals pomyślałem, że trzeba spróbować czegoś więcej i odpaliłem Do FUT Champions. W chwili, gdy to robiłem, dostęp do kwalifikacji miało raptem nieco ponad 3% wszystkich graczy, co przeczytałem z achievementów na Xboxie, no więc teoretycznie poziom powinien być tam wysoki, no i faktycznie moi przeciwnicy popisywali się w tym turnieju składami z Neymarami, Haalandami, Ronaldo i tak dalej, ale ostatecznie prezentowaną tutaj drużyną Maćka i tak bez problemu wygrałem już pierwsze 4 mecze dające awans do głównego turnieju, więc on faktycznie do przygotowanej przeze mnie taktyki stworzył potwora, którym można się po prostu nieziemsko bawić. I jak zauważyliście, ja dzisiaj wyjątkowo dla tej serii, bardziej niż o samym składzie, opowiadam o rzeczach dookoła niego, no ale faktycznie, o ile podobało wam się w przeszłości wiele składów, jakie przyniosła seria Tanie, ale dobre, tak naprawdę mam wrażenie, że to jest najlepszy starter w jej historii i jego po prostu trzeba przetestować. No bo mówiąc pokrótce, nie brakuje tutaj tempa, ale też sami piłkarze są zróżnicowani. Chociażby w pomocy mamy postawnych i silnych Zambo Anguissę i McKenniego, jednak towarzyszy im też nasz Piotrek Zieliński, który niby nie jest silny, ale za to jak wiemy jego gra ofensywna stoi już na nieco wyższym poziomie, a jak przyjdzie co do czego, chociaż ciężko przepchać się Polakiem w pojedynku fizycznym, to i tak jest z niego użytek w obronie, bo z tym tempem i defem ocenionym na 70 bardzo dobrze przecina on podania. Bardzo podobnym do niego zawodnikiem, ale ukierunkowanym już tylko na ofensywę jest Munian, którego dribbling oraz krótkie podania stoją na poziomie ikony, więc posiadanie takiego zawodnika w samym centrum jest naturalnie użyteczne, no bo to właśnie przez niego przechodzi najwięcej podań, a jego odegrania piłki są naturalnie celne. Chociaż też przyznać trzeba, że wbrew pozorom o dziwo Hiszpan zdobywa całkiem wiele bramek, aczkolwiek oczywiście nie aż tyle co Muriel oraz Williams, którzy pomijając świetne tempo, no jak zwykle na starcie gry mają pojęcie o wykończeniu, kiwaniu i rozgrywaniu sobie nawzajem piłki, chociaż też trzeba pamiętać, że są to piłkarze o nieco innej charakterystyce. Williams jest silniejszy i dzięki swojemu alternatywnemu stylowi przyspieszenia wolniej się rozpędza, ale za to bierze więcej obrońców na bara, a z kolei Muriel to gość ukierunkowany bardziej na szybki odskok od rywala i precyzyjniejsze kręcenie się z piłką przy nodze. Więc mała różnorodność napastników to oczywiście też jest plus, aczkolwiek całkiem duże wrażenie zrobiła na mnie obrona, w której przede wszystkim wyróżnia się Araujo, no a z kolei, żeby już się do czegoś przyczepić, najsłabszym ogniwem jest, jak można się domyślać, ten najniżej oceniony w całym zespole, czyli Espino, chociaż też jego gra nie jest jakaś rażąca, a po prostu widocznie mniej efektywna od kolegi obok. Ciekawie zachowywał się również między słupkami bramkarz Musso. Może to zasługa stylu gry Koota, może faktycznie jest on taki dobry, oczywiście w cudzysłowie, bo golkiperzy w FIFA 23 są ogólnie słabi, no ale Musso realnie nie wyglądał u mnie na o wiele słabszego od bramkarzy z najwyższej półki, więc Na zakończenie podaję taktykę oraz wytyczne. Są one dość hardkorowe, ale też być może to one w dużej mierze sprawiają, że tą drużyną za 25 tysięcy monet grało mi się lepiej niż niektórymi testowanymi do tej pory składami za pół miliona. Ogólnie mówiąc, jest moc, więc jeśli nie masz jeszcze swojego startera w tej grze, z którego byłbyś zadowolony, to skopiuj to, co zobaczyłeś dzisiaj na tym filmiku i baw się dobrze. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!